A teraz wrestling po polsku, choć prawie jak ten amerykański. Zawodnicy są bardzo młodzi, a publiczność bardzo liczna.
Zawodnicy szukają inspiracji w telewizji i w internecie. Niestety wielu nie zdaje sobie sprawy z tego, że to nie do końca zabawa.
Bo kiedy udawany cios zaboli, może być za późno. Może przydałby się profesjonalny trener. Paweł Abramowicz.
Współcześni gladiatorzy. Tłuką się, kopią, rzucają sobą nawzajem ku radości tłumnie zebranej gawiedzi i, choć może to zaskakiwać, ku satysfakcji własnej. A że swą ujmującą aparycją potrafią robić wrażenie, mają naśladowców.
Najbardziej mi się podoba ogólnie wszystko.
Oto trening zawodników uprawiających amatorską odmianę wrestlingu zwaną podwórkowym. Paweł Abramowicz, Fakty.
Polećmy do miejsca bujnej przyrody, wielu kultur, religii i zwyczajów. Niech będzie czternaście kilometrów od Warszawy. Czemu nie? Mija kolejny dzień. Praca, dom, rodzina. Codzienna rzeczywistość. Drzemiąca w nas od niemowlaka ciekawość poznawania zaczyna dawać o sobie znać. Każe nam sięgać po nowe, inne, odległe. To ona rozwija świat. Czarne ubarwienie skóry ułatwia absorpcję ciepła. Odpowiednio ustawione, zwierzęta wygrzewają się w słońcu.
Polska chce być narodem. Polska nie chce Warszawy.
A co, jest problem z czarnym?
Nie, nie. Chciałbym teraz przedstawić Państwu wizualizację rozpadu samolotu.
W nowym programie T V N możesz wygrać milion w minutę. Wygrasz milion. Milion.
Milion, milion, milion złotych. Milion złotych.
Milion?
Milion, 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 milion złotych. Milion złotych może być twój. Chcemy twoje życie.
Pieniądze, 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 pieniądze.
Podziękować wszystkim rodakom, którzy chcieli Dzień Niepodległości, Dzień Polskiej Niepodległości świętować i obchodzić w sposób radosny, godny. Wszyscy czuliśmy się w tym szczególnym dniu po prostu lepiej. Czuliśmy się dobrze razem.
Nie, chaos w tej chwili jest wyraźnie opisany, nie można potwierdzić.